Cześć, witajcie z garażu. Z tego samego garażu, który w zeszłym roku jesienią miał się y, zmienić w męską jaskinię, ale no summa summarum się nie zmienił i w zasadzie hm, tu się nic nie zmieniło, oprócz tego, że no tam częściowo zostało to wszystko jakoś posortowane. No i w najbliższych cza-, w najbliższym czasie, w najbliższych dniach sobie to po prostu stąd wyjedzie. Pojawiła się tu grawerka, którą też już mieliście okazję widzieć. No i oczywiście junak. O junaku nakręcę jeszcze jeden odcinek, bo już zrobiłem na nim ponad trzy tysiące kilometrów, ale za drzwiami stoi nowość, bo kupiłem gruza. A gruz to poczciwy Ford Fusion z dwa tysiące piątego roku. Kupiłem go od jednej kobietki, ale w sumie auto było w jednej rodzinie przez kupę lat. Fajnie, bo jest dosyć zadbany. Wiadomo, tam trochę, no najlepiej, za chwilę się tu zabije. Trochę rzeczy jest do porobienia, no ale stan ogólny jest całkiem zadowalający. Wczoraj przeszedł przez ścieżkę diagnostyczną. Oczywiście yy, nie omieszkałem przy tym być. Zawieszenie jest w porządku, auto jest od spodu zakonserwowane, więc nic nie koroduje. Jak na auto z roku dwa tysiące piątego to jest naprawdę w całkiem fajnym stanie. Tak jak mówiłem, jest w zasadzie w jednej rodzinie od początku, jak jest w kraju, a do kraju zlądował bodajże w dwa tysiące jedenastym roku. Na liczniku sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. Jak trafił do kraju, to miał tych tysięcy sześćdziesiąt? Coś koło tego, nie pamiętam. W każdym razie od tamtej pory, według wpisów w cepiku, ten przebieg sobie systematycznie rósł. Nie był jakoś mocno, intensywnie eksploatowany ten samochód. Zresztą można zobaczyć po tych plastikach, nic tu nie jest powycierane, jakoś połamane. No wiadomo, troszeczkę zabrudzone. O, przepraszam, jedna rzecz jest złamana, ale to Ford Fusion tak mają. Ta klapka tutaj. No, każdy Ford Fusion ma to niestety połamane. Samochód wnętrze ma dosyć obszerne, jak na takie małe autko. Po złożeniu tylnej kanapy podłoga staje się zupełnie płaska i to, na czym mi najbardziej zależało, znaczy najbardziej, między innymi to siedzenie pasażera kładzie się do przodu też na płasko.
Auto jest wysoko zawieszone, wyżej niż przeciętna osobówka. Gdzieś tam w internetach można wyczytać, że to jest protoplasta crossoverów. No i w sumie coś w tym może jest. Ale właśnie te dwie cechy, czyli ta płaska podłoga po rozłożeniu siedzeń i ten prześwit, mają dużo wspólnego z tym, co z autem będzie się działo w przyszłości. Projekt jest taki, że auto stanie się autem takim wyprawowo-radiowo-działkowym. Oczywiście zanim się to stanie, to kilka rzeczy jest do zrobienia. Między innymi ogarnąć trzeba koła. Nie wiedzieć czemu tył jest na czternastocalowych, a przód na piętnastocalowych. Jedne i drugie to zimówki. No i drugą rzeczą jest do zrobienia układ wydechowy, ponieważ w tym aucie jest jeszcze tłumik oryginalny od nowości. Nie wiem, czy go tu widać, ale generalnie jest, gdzie on tu jest? Tu jest przerdzewiały strasznie, trzeba go wymienić, bo chodzi jak nie przymierzając Ford Mustang. No także jak słyszycie, wydech może nie tyle co jest dziurawy, ale jest już wypalony w środku. No, od poprzedniej właścicielki dostałem spory zapas laczków. Tutaj właśnie są kolejne dwa czternastocalowe koła i póki co właśnie na tych auto wyląduje. A te, które są z przodu piętnastki, czyli to czarne ustrojstwo, co tam widać, yy, założę tutaj nowe opony zimowe i dopiero wtedy komplet czterech piętnastek wyląduje na samochodzie. No i jeszcze do tego na te piętnastki to pasują kołpaki oryginalne od Forda, natomiast te czternastki kołpaków nie mają. Wczoraj troszeczkę nawalczyłem yy, się, żeby dopasować te kołpaki. No, na pierwszy rzut oka jedne i drugie felgi są takie same, no ale dzisiaj w ciągu dnia, jak jest jasno, okazało się, że niestety, ale różnią się właśnie rozmiarem. No dopiero dzisiaj tak naprawdę przeczytałem to, co jest napisane na oponach i stąd wyszło, że jest czternaście i piętnaście cali. Te opony, które chcę założyć właśnie z przodu, czyli ściągnąć piętnastki, założyć czternastki, będę musiał najpierw napompować, bo one nie mają w sobie powietrza. No i mam okazję wypróbować przenośny mały kompresorek, taki kieszonkowy. Zobaczymy, czy on do pompowania samochodów też się nada.
Żeby nie było, to nie jest żadna reklama. Po prostu w zeszłym roku sobie kupiłem taki sprzęcik i nie miałem go okazji jeszcze tak naprawdę przetestować, oprócz pompowania jakichś tam piłek i tego typu dupereli. W sumie prosta rzecz. Co ciekawe, to urządzonko może też robić jako powerbank. Tu gdzieś jest o U S B C, także w razie gdyby gdzieś tam zabrakło nam zasilania do telefonu czy coś, to zawsze można z tego też podładować. No, to tu poskręcamy do kupy i spróbujemy napompować tamte koła. Ok. Aha, tu mam jeszcze końcówkę, taką przejściówkę do roweru założoną, to też muszę ściągnąć. No dobra, zobaczymy, co to warte. Tylko najpierw założę sobie rękawiczki. No to wszystko strasznie czyste. Zobaczmy. Aha, no ale na to nie wpadłem, że warto by było to naładować. Wygląda na to, że mi się sprzęt nie uruchomi. No jednak się uruchomił, trochę techniki się człowiek gubi. Przełączymy sobie teraz na samochód. Trzy bary. No dobra, do ilu to ustrojstwo można napompować? No tu znalazłem oznaczenie na oponach w P S I. Udało mi się tutaj też jednostkę miary przełączyć na P S I. Ogarniemy sobie jeszcze tylko tu zostawione czterdzieści dwa. Na oponie jest napisane pięćdziesiąt jeden, no ale dobra, spróbujemy to napompować najpierw do czterdziestu P S I. No, chwilę popompowałem i tu już widać, że raczej nic z tego nie będzie i wizyta u wulkanizatora będzie raczej obowiązkowa. No to z tego względu gdzieś tu jest jakaś nieszczelność i sobie po prostu to powietrze stąd ucieka. Dobra, to urządzonko sobie pakuję z powrotem. No i muszę pamiętać oczywiście w domu, żeby to naładować, bo tu niby trzy kreski, ale podczas pompowania spadło do jednej. Trudno się mówi, opony będą musiały chwilę poczekać. Sobie wrzucę do samochodu, żebym nie zapomniał.
To sobie leży i czeka. No ja muszę się zastanowić, co z tym fantem zrobić, bo skoro te są uszkodzone, jest z nimi jakiś problem, no to myślę, że nie warto na dwa razy jeździć gdzieś po jakichś wulkanizatorach, tylko od razu ogarnę sobie te większe koła, na które pasują yy, kołpaki. Yy, no właśnie, a tu w tej folii, do tego Wam nie pokazywałem, też dostałem laczki, właśnie one pasują na te yy, większe felgi i to są zimówki i jak widać całkiem, w całkiem niezłym stanie. Bieżnika troszeczkę jest, więc tutaj na lokalne jeżdżenie po zimie jak najbardziej się nadadzą. Także na dwie felgi założę te, dwie jakieś kolejne kupię u wulkanizatora i auto będzie jeździć. A na jutro jestem umówiony z gościem od tłumików. Zobaczymy, czy ma na składzie. Jeżeli nie, to zamówi i będziemy wymieniać. No, pod maską tego sprzętu znana jednostka jeden cztery Duratec. Bardzo oszczędne, ekonomiczne silniki. Tutaj coś się leje. Nie, to chyba jest mokro od uzupełnienia oleju. Ogólnie silnik jest suchy. Żadnych jakichś tam wycieków nie ma. No jedyne miejsce, które jest brudne oleju, to jest w zasadzie ta okolica korka, no i to raczej od wymiany czy od dolewania oleju, a nie od tego, że gdzieś tam sobie przecieka uszczelką. No, tu widać fachowe naprawy. To, co widać w tym samochodzie, właśnie to, że był w jednych rękach, no i że starsza osoba o to dbała, to są właśnie tego typu zapiski. To, że kupiłem auto, to absolutnie nie oznacza, że w odstawkę idzie skuter. Dopóki jest pogoda jako taka, w sensie jest sucho, nie jest y, ślisko, no to skuterkiem urzęduję nadal. Tak jak wspominałem wcześniej, zrobiłem ponad trzy tysiące kilometrów. Wkrótce odcinek taki podsumowujący. No, a w międzyczasie zabieram się za dalsze porządki w garażu, no bo wiadomo, raz, że skuter trzeba gdzieś trzymać, trzeba się tu jakoś poruszać, w tej chwili jest bardzo ciężko. No i trzeba to przygotować wszystko tak, żeby w razie czego móc skorzystać też z kanału, bo w zasadzie tak się zastanawiam, że jeżeli przyjdzie do mnie tłumik, cały ten zestaw, to spróbuję go zamontować samodzielnie. Nie jest to jakieś skomplikowane, tym bardziej, że tutaj jest fabrycznie auto bez katalizatora, więc w zasadzie jedna długa rura z puszką na końcu. No, wynoszeniem całego tego śmietnika, który jest za mną, to nie będę Was zanudzał. Chcę Wam się tylko zapytać, czy jesteście zainteresowani live'ami, na przykład z garażu. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach, spróbujemy coś ogarnąć. A ja zabieram się do roboty. A, jeszcze jedna rzecz. Chcę zacząć nagrywać systematycznie, czyli każdy nowy odcinek będzie pojawiał się prawdopodobnie w niedzielę, tak jak ten dzisiejszy, koło godziny dwudziestej. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!